Stan zagrożenia pożarowego na terenach obszarów leśnych w ostatnim okresie czasu nam znacznie wzrósł. Charakterystycznym przykładem tego jest pożar z dnia dzisiejszego, który powstał w leśnictwie Babimost, przepraszam, w leśnictwie Dąbrówka należący pod nadleśnictwo Babimost. W pożarze pożarem objęte była ścioła leśna w młodniku 15-letnim i 22-letnim. Łącznie pożar objął powierzchnię około 3 arów. Na miejscu akcji działały dwa zastępy jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej z Zbąszynia oraz jeden zastęp z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Nowym Tomyślu. W tej chwili na miejscu też są policjanci, pracownicy służb leśnych, którzy dokonują oględzin miejsca pożaru w celu ewentualnego ustalenia przyczyny powstania.
No to ze dwa będą.
No to razem z 3 ary, nie?
Zawiadomienie do KPP.